Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z naszych przygód, naszego plastusiowego ludzika. Ja tu sobie tylko troszeczkę zminimalizuję O B S a i dobra, słuchajcie, kurde, no dalej, dalej, dalej nic nie mogę niestety zrobić z... z tym, z tym, tą, tą, tą opcją, nie wiem. A jak dam po prostu very low, no okej, no nie, nie, nie ma cieni, widzę, dobra. E, powiedzmy, e, mój przyjacielu, co ty masz? Tu masz klucz. Masz tu klucz, więc tu nic nie zrobisz. E, czy tu... A, może? Nie, tutaj też nie. Ale obstawiam, że jeśli weźmiemy ten kamień sobie, jeśli weźmiemy ten kamień mimo takich lagów, to będę mógł... A chociaż wejść po tym? Dzięki temu? Dawaj. Dawaj, dawaj Andrzej, dawaj Bob. A, no okej, do, dobra, ni, ni, nic mi to nie dało. E, to obstawiam, że tą kłódkę mogę rozwalić tym kamieniem w sumie. E, po dłuższych zastanowieniach. Dobra. Jep. Ej, no patrzcie, elegancko, ale wiecie co? Ja chyba zmienię tę opcję, nie? Bo to troszeczkę brzydko to wszystko wygląda. A obstawiam, że... E, nie, to mogę tak ustawić troszeczkę. E, Okej. Bo jednak fajnie, <clears throat> jednak fajnie jak jest ten cień. E, chyba że faktycznie nie będzie... Nie, wiecie co, dobra. E, ja wiem, że mały jest nieogar. <laughs> Jak to ja witam na moim kanale. E, ustaw, ustawmy sobie faktycznie to na, na low. Tylko jakoś tekstur sobie zostawmy jakoś tam na przyzwoitym poziomie. E, chmury i tak dalej e, usuwamy. Ok. Ok, teraz tak, możemy to otworzyć. E, czy, czy ja mogę to tak... Aha, mogę to tak sobie otworzyć po prostu. Dawaj. Dawaj, ciągnij to. Ugh. A mogę w drugim kierunku? Nie. Muszę to w tym kierunku, dziękuję. Okej, jesteśmy dalej. Tu mamy jakąś belkę. E, tu mamy... Tu mamy takie coś. Um, dobra, prócz tego, że tak jak mówię, no troszeczkę nam laguje niestety. E, dobra, dawaj ten kamień. Dawaj. Dawaj, kamień bierzemy. Kłódki nie chcemy. Dobra. Łop! No dobra, tego, te, z tym się jakoś tak nie, nie damy rady. Podobno, jeżeli, e, jeżeli się troszeczkę wsadzi coś takiego, o, czekajcie, o, dobra. Tak słyszałem, że można tu tak troszeczkę jakby wyłamywać, o, dokładnie tak.
Mhm. Czy tu nic więcej nie ma? Okej, no liczę na to, że nic tu nie ma więcej. I że sobie tak przyjdziemy tutaj. Witam. Witam, mamy katapultę, słuchajcie. I możemy sobie tą katapultą też e, na, na przykład screena sobie zrobić. E, dobra. Mm. Okej, muszę obczaić, o co tu chodzi. E, jak działczy ta klawiatura? E, klawiatura, Boże, e, katapulta. E, dobra. Hmm. Już? Już, dziękuję. A jak ta gra gubi klatki, nie? Hmm, dobra, weź to złap. A, dobra. Ehm, hmm. Dobra, dawaj. Oddaj ten kamień. Okej, widzę, że nie, nie jestem mistrzem. E, mogę tu od checkpointa zestartować? Tak. Dobra, witam. Witam. W ogóle tak, słuchajcie, bo kto, ktoś tam za przeproszeniem e, coś gadał, że o, Hades, po co ty grasz w takie gry logiczne, skoro oszukujesz? E, ta osoba miała na myśli e, moment... Miała na myśli moment z tamtą ścianą w poprzednim odcinku. E, no i chciałbym ci, ci, ci kolego, ja ci tam pisałem komentarz, chciałbym cię, ci uświadomić, że jednak e, jeśli to nie zostało zablokowane, że przeszedłem sobie bokiem, to to jest w pełni, no powiedzmy, przemyślane przez twórców, że ej, w sumie e, ludzie mogą to robić, tak? M- mogą używać takiej opcji przejścia. Dajemy tutaj kilka opcji przejścia, jak, na, jak w sumie widać na tych poziomach. E, dobra. E, teraz tak. Uh! To, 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 to był żart, prawda? To, to był, to był po prostu żart. A przepraszam, jak ja... A, tu jest most obok. To tak szczerze? Tak szczerze, czy ja muszę się bawić tą katapultą? Czekajcie. Wez, wezmę z sobą ten maluteńki kamyczek. Bob da radę. Bob, wierzę w ciebie. W ogóle ta mapka jest obszerniejsza, ten poziom będzie naprawdę duży, nie? I obawiam się, że nie zmieścimy się w tych dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach, nie? E, no okej, no rozumiem, że to jest... A, i tu pewnie mógłbym sobie e, przywlec, jak to się nazywa? A nie, no to, to czekajcie. I po prostu najpierw spróbuję tą swoją e, teorię. No, no, no. I po co mi katapulta, nie? Jep.
Jep. Jep. No dobra, to, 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 to już nie działa tak, jakbym chciał. Dobra, Bob, złap to. Hmm. Dam radę tu, tu się tak... No, elegancko, tak jak mówiłem, mo- mogłem wejść tą bramą, a zarazem mogłem rozwalić tutaj tą ścianę, więc... E, więc no. Więc w sumie spoko. Dobra, chyba tam na górę będzie trzeba wejść, ale... E, ja sobie wolę... O. Tam jest zamknięte z drugiej strony. No dobra, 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 do, dobrze wiedzieć. Tutaj pewnie też będzie zamknięte. Oczywiście, że jest. Um, dobra, okej. Zostaw to. Wskakuj na to teraz. Tak obstałem, że tak trzeba zrobić. Opa! Dobrze, Bob. Dobrze, Bob, zrobiłeś. Jesteśmy na górze. Jesteśmy na górze i możemy sobie e, otworzyć tutaj wieżę. Okej. Otworzyliśmy sobie jedną z... Jed, jedną z wież? Nie, po prostu jedną wieżę. A no okej, tutaj nic nie ma, tutaj sobie mogłem tak sobie po prostu podejść, spoko. Dobra, to dobra, dobra, my tu wszystko ogarniamy, wskakujemy na dół. Jep. Mhm. Dobra, otwórz to. Idziemy do małej chatki. Mała chatka, która ma tutaj piec. Piec, który nie chce się przesunąć. A myślałem, że ma się przesunąć, no. Mogę tu skoczyć? A, no, no, okej. Okej, szanuję. E, już, już widzę, co powinienem zrobić. <laughs> O, dobra, to, to chyba... A, dobra, wiem, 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 ja już wszystko wiem. Dobra. Mhm. To w ogóle wywalmy. Eee, to otwórzmy. Musimy wziąć tutaj ten wózek, jeśli jeszcze ktoś nie wie. Eee, musimy sobie wziąć tutaj wózeczek. Eee, właśnie ten. Dobra. Eee, a mogę jakby... O, mogę! Dobra, ej, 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 elegancko. Oprócz tego, że są, że mam małe problemy z ruchem, koordynacją czy cokolwiek, to jest okej, to jest okej. Mam takie wrażenie, że jest okej. Oczywiście, słuchajcie, jeśli wam się taka miniseria podoba, to przy, oczywiście przypominam o kciukach w górę, tak, komentarzach i tak dalej. To jest, komentarze przede wszystkim są zawsze mile widziane, łapki w górę no w sumie również, ale e, lubię w sumie czytać te wasze komentarze, więc E, bo, bo wtedy się czuję, że o, to, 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 to robię coś dla ludzi, ludziom się to podoba, nie? I, i, i tak, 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 wiecie. Dobra, to, to, to będzie w ogóle przewalone. O! Bob! Bob, dawaj! Bob! Ugh. Nie, Bob nie chciał wstać. Nie chciał wstać na tym. No dobra, okej. Panie Bobie. Wskakujemy, dawaj. Dzięki, Bob. Dobra. U! O Boże, to, to jest chory poziom. To jest bardzo zły po- poziom, wiecie? Bo tutaj jest strasznie takich dużo e, rzeczy, gdzie mogę po prostu spierdolić e, i na przykład to. Dobrze. Ja wierzyłem w niego. Wierzyłem w Boba. W Boba Andrzeja Humana. Uh! Yeah! Ej, udało się. Fajnie, fajnie, dobra, więc możemy iść dalej. Czy warto przeszukiwać mi jest te domki? Chyba nie. One są, żeby tutaj stały po prostu. Takie mam wrażenie. Okej, zobaczmy, co jest tutaj i gdzie ja powinienem iść przede wszystkim. E, czy to ma mi skończyć most? Tak to mam rozumieć, że to jest koniec mostu? No okej. Powiedzmy, że chcę w to wierzyć, że tak to powinno być. Dobra. Daj, Bob. Bob, dawaj. Dobra. Hmm. A tak szczerze, to tak, muszę to tak zrobić. Aj. Dobra, Bob. Dobra. Bob, wykręcamy. Dobra, nieważne, idź do tyłu po prostu. No dobra, no to musimy, musimy tu wykręcić, nie? I to, to będzie najzabawniejsze w tym wszystkim. Dawaj, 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 ciągnij, ciągnij to. Bob, dasz radę. Bob, wszyscy na ciebie w ciebie wierzymy. Tyle osób teraz na ciebie patrzy. Bob, nie, nie daj się presji. Bob, Bob, Bob. Dobrze. Bob ciągnie to, no nie? No, Bob się nie poddaje, on nie należy do takich ludzi. Bob po prostu jeśli coś zrobi, to zrobi to raz, a dobrze. Bob, wszyscy na ciebie liczymy. Andrzejku.
No dobra, powiedzmy, że to tak może być, nie? Dobra, teraz się pobawimy trochę w takiego asasyna. Okej, dawaj Bob. Dzięki Bob. Dzięki Andrzej. Dobra, Bob, Andrzej, dawaj Bobie. W ogóle tak, wiem, że da się w ogóle malować te, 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 e, tego Boba, ba, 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 Boba, ale powiem wam, że mi, mi się nie chciało w to bawić. E, więc dlatego jakoś tam, no, e, nie, nie, nie jest pomalowane. Dobrze, Bob. Dałeś radę, Bob. Okej. No dobra, no, no i teraz mamy tak, tu mam jakiegoś kowala. I pewnie jeśli wezmę tą beczkę, to mogę coś z nią zrobić. No oczywiście, że tak. A, czy do środka do domu opłaca nam się wchodzić? W sumie wejdźmy, zobaczmy, co tam jest takiego. E, co ciągnie Boba, żeby właśnie po tej krainie przemierzać. Bob? Bob? Ale... Bob. Bob. O, dobrze, dziękuję panie. Panie Bob. No. Aha, no okej, okej, pusty domek, fajnie. E, ba-, bardzo, bardzo mnie to cieszy. E, s-, mm, tak, znaczy, no tak, tak słabo tak naprawdę, ale no. Hm, nie! O! <laughs> Cześć. Hmm. Nie, tak się zastanawiam, co ja z tym mogę zrobić, nie? Tak naprawdę. Dobra. Nie, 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 dobra, puść to, to, to puść to. Je, jeśli nie, nie chce się dać złapać, to puść to. Uuu. No nie mówcie, że ja muszę to zrobić, nie? Bo trochę smutno mi będzie. Dobra, dawaj, Bob. Uuu. Dawaj. Aj! Ale dobra, już możemy tam normalnie nie skoczyć w sumie sobie. A, ale patrzcie, jak blisko było, nie? Dobra, Bob. Dobra. Bobie.
No dobra, no to <laughs> powiem wam, że to, to może sprawić mi lekkie trudności. Nie ma tu jakiegoś alternatywnego, łatwiejszego przejścia tak dla nubów, czy coś. A i nie złapałem tego, chciałem tak, wiecie, złapać w ostatniej chwili e, i wtedy bym miał, e, no, no wiecie, no. Nie muszę wam mówić, bo wy wiecie takie rzeczy, bo jesteście lepsi ode mnie w takie gry. Tak obstawiam. Andrzej, ja wiem, że masz tę moc. Andrzej, to jest twoja chwila. Masz tę moc. E. E, dobrze, po, po, poczekajcie chwilę, ja, ja to zasprzedam. Ja, ja dam radę. Ja w to wierzę. Andrzej. Andrzej, nie dobijaj mnie. Dobra, teraz trzeba się rozhuśtać. Znaczy, no dobrze byłoby się inaczej złapać w ogóle, nie? Bo tak to i tak, tak, tak to nie ma w ogóle sensu. Myśla, myślałem, że to ta gra umożliwi mi takie coś, nie? Że wiecie, tak puszczę się i złapię znowu. No dobra, panie Andrzej. A jeśli po prostu pan tak pobiegnie? No panie Andrzej, w końcu zaczynamy rozmawiać jakoś. Huhuhu. Andrzej, dawaj, Andrzej. Andrzej. Andrzej, dasz radę. Andrzej. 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 Andrzej, dawaj. Andrzej, no. No podciągnij się. Dawaj. Emu rękę chyba w ogóle wykrzywiło. Czy Andrzej się złapał tyłem? Dawaj. O. No powiem wam, że jest porażka. Dlaczego jest porażka? Bo w sumie <laughs> my, byli, my tam byliśmy, nie? Ale Andrzej... Dawaj, dawaj! Andrzej. Dobra, chwila. A, czy, czyli musimy być, być dwoma łapkami. Aj. Jest blisko. Jest blisko, więc, więc zaraz to przejdziemy. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, panie Andrzej. Panie Andrzej. Dobra, i teraz trzeba się rozhuśtać tylko. I Andrzej dał radę. Dał radę, Andrzej. Mogę tutaj biegać? Czy ja tu mam biegać? Czy ja powinienem ten tutaj biegać?
Hmm. Chyba trochę, chyba trochę ciężko będzie, żebym to rozruszał. Dobra, i raz. I dwa. I taki chuj. Um. E, nie, wróć. Z- złap to tym. Złap to drugą stronką. Dobra, chwila. No dobra, inaczej, musimy to złapać lepiej. Okej. Dobra. A i blisko, blisko było. Dobra, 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 dawaj. Czy to... No jakkolwiek, no, dawaj. Chociaż, dobra, już mam pomysł. No, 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 chyba to ciągniesz, co? Hmm. No, do jasnej, ciasnej, dawaj. Hmm. A przepraszam, czy ja nie, nie muszę tego rozbujać przypadkiem? W sumie... Czekajcie. O, bo tak, tak mi się wydaje, że tak na dobrą sprawę to muszę... Hmm. Huh, ej, powiem wam, że jestem w kropce. Dobra, dawaj Andrzej. Andrzej. A, okej, chyba że... Chyba że mogę zrobić to w ten sposób. W ogóle po co... No ta deska by mi się przydała, nie? Ta deska bardzo by mi się przydała, powiem wam. Andrzej! O. Ej, no nie wiem, ej. Serio, możecie mówić co chcecie, ale nie wiem jak to przejść.
Okej, no bo tu, tu tak robimy, nie? To, to bierzemy sobie w górę, ale to nam nic nie daje na dłuższą metę. Czekam może aż po-, podpowiedź mi tutaj przyjdzie, czy coś. <laughs> Fa-, fajna by była, nie powiem, że nie. Dobra. No to nie, to, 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 to wróciliśmy do punktu wyjścia. No ta deska by się przydała, no. Dobra. I raz. I dwa. No dobra, no chyba tego jednak się nie da rozwalić. <laughs> Chyba jednak się nie da rozwalić, więc no przydałaby się nam deska ta. Tylko że to musiałbym w tym przypadku teraz... Okej, powiedzmy... No tak jakbym ją ruszał troszeczkę, co? A dałbym radę w tą, w ten, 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 wsadzić to? Hmm. Tak, tak. Nie, dobra, czekajcie, wiecie co? Ładujemy ostatni checkpoint. Ostatnim checkpointem jest to. I teraz robimy to tak jak trzeba. Tylko jeśli oczywiście... E, o, dziękuję, ogarnąłeś łapkę. No, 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 ciągniemy, ciągniemy. Yeah, elegancko. Elegancko deseczka jest. Teraz ją wystarczy złapać i jakoś ją postawić. Hmm. No dobra, to mój plan był prawie idealny. Hmm. Dobra. Powiedzmy, że no chciałbym to wziąć na ten kamień, nie? Jakoś. Eee, w drugim kierunku jeszcze bardziej mogę to cię zniżyć. Nie, no już jesteś na samym <laughs> dole w sumie, to jak ja mogę cię jeszcze chcieć bardziej zniżyć, co? A, ja, ja się tu troszeczkę poniżam, mam takie wrażenie, ale to może tylko wrażenie, przynajmniej liczę na to, że to jest tylko wrażenie. Okej. A, bo to jest lina. O, mm. Okej, no to, to była tu lina, no. Okej, warto spróbować.
No i jeszcze troszeczkę możemy. No nie mów. Bob, da, dasz radę. Bob, Bob, cała Polska na ciebie liczy. No Bob, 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 skarbie. Jest. Wow. Udało się, tylko najgorsze jest to, że nie wiem, ile jeszcze poziomu zostało, ale słuchajcie, w tym momencie tutaj zakończymy ten odcinek. E, łapki w górę, komentarze mile widziane. W kolejnym właśnie wrócimy tutaj e, i będziemy <laughs> dalej głowili się nad e, naszym zamczyskiem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.